Hejeczka, witam na pierwszej części specjału na 50 subskrypcji. Specjałem będzie tutorial na dereczkę. Ja będę robiła dwie dereczki halloweenowe, a więc nie przedłużając, bo ponieważ nie chcę tracić czasu, zaczynajmy. Najprawdopodobniej i tak będę to musiała dzielić na dwie części, więc no, ale tak, bierzemy sobie swojego konika, dla którego chcemy zrobić dereczkę. W moim przypadku to jest Amorek, mój słodziaczek. Potrzebujemy jeszcze jakiegoś materiału. Ja biorę sobie zwykły filc, chociaż wiadomo, można zrobić z bardziej wymyślnego materiału, z jakiejś fajnej takiej strukturowej minki czy coś. Ale no, ja zawsze robię to na bazie filcu. Za to użyję minki jako podszycie po prostu, żeby było ciepło. No takiej zwykłej czarnej, ona jest bardzo dużo, ja mam, więc no tutaj już mi się nie mieści w kadrze. I dobra, ja sobie wezmę statyw i no, a jeszcze bardzo fajnie się ozdabia też różnymi kryształkami czy czymkolwiek. Można też się pokusić o namalowanie jakichś wzorków. Chociaż ja tą derkę malowałam, ale już tej nie zamierzam. No, ale właśnie będę naklejała najprawdopodobniej takie kryształki. No, kuleczki. I jeszcze też z takich oczywistych rzeczy to oczywiście będą potrzebne nożyczki. W przypadku tej derki <clears throat> to jeszcze ja będę używała kleju gorącego, ale to można różnie, bo jak będę robiła teraz następną derkę, to będę używała maszyny do szycia, więc to jakby no jest różnie, ale w przypadku tej derki to będę używała kleju gorącego.